Dobry, dzisiaj będziemy
Dobra.
Co, a, skąd jest?
polowali na potwory.
A, dobra, tu jest.
Tam leżę.
A, wytnę to jak coś, Rafał.
Dzień do... Lewak. Idziemy na prawo. Lewaki.
Ja teraz ci stanę przeciętnym graczem CS-a i będę tak.
Do tego pokoju.
Gdzie to jest spokój?
O, to jest coś. Ej, coś jest!
U.
Są czaszki!
Oj, oj, oj.
Czaszka. Umaga.
Tam są drzwi zamknięte jak coś.
Wiem, bardzo straszne. To chodźmy do tych drzwi zamkniętych.
Czemu te świece tak dziwnie działają?
Counter Strike Top User.
Tam są drzwi zamknięte. Tu.
Do gdzie? O, tam, dobra.
Tu jest chyba,
Zesram.
Chodźmy.
to jest chyba, a nie.
Jakby te drzwi wyglądają jakby
A jak wy otwieraliście drzwi wcześniej?
E po prostu przytrzymujesz, ale tych się nie da otworzyć.
A.
Oj, oj, oj.
Schody! A to pewnie te schody były, jakbyśmy...
Oj, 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 oj.
O, a ja tu byłem z konkolem, pamiętam.
O, tutaj się chowamy. Tutaj się chowamy jakby co.
No.
Wiecie co, ja bym
Zapamiętajcie to miejsce.
Ale ja tu byłem z konkolem.
wolał, ja bym...
Ale drewno zapasy. A nie, nie drewno, to jest tam.
Co to jest?
Siano Czesia i
Ja bym się tutaj, a nie, dobra.
Nie, to się nazywa...
jakieś papiery.
Jak to się nazywało?
Siedzieć?
Papierosik, papierosik. Nie no, idziemy.
No, dokończ, dokończ, Filip. No.
Nie pamiętam, co było dalej. Ło.
Czesio chyba dużo siana pochłania.
Książki. Jakby Czesio tu wlazł, to chłop, on by to zeżarł.
Weź pokaż Czesia. Daj zdjęcie Czesia.
Nie, nie, a to...
Co mi robisz?
Gdzie? Chodź, idziemy. Na górę.
Ej, musimy się chyba rozdzielić.
Nie, na lewo dawajcie.
Nie, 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 nie.
Wszyscy ludzie, ludzie w filmach.
Scooby-Doo, where are you?
Dosłownie. Pow te horrory w kinach. Musimy się rozdzielić.
Oj, oj, oj.
Pomyślałem, że...
Ej, ale niech Patryk pójdzie w inne miejsce, a ja pójdę z Filipem. Będziemy chodzić razem.
To coś, ale nie, bo potem się nie znajdziemy pewnie.
Tak zróbmy. Bo ty masz POW i Patryk ma POW. Dlatego.
Ale nie znajdziemy się potem.
O! Można szafki otwierać.
A czego niby?
Potrzebujemy książki takiej.
No to szukaj. O, patrz. Twój stary.
Ej, a przejrzeliśmy wszystko wcześniej? Czy nie?
Nie. Ej, my tych szafek nie otwieraliśmy w pokojach.
No, co jak my to zostawiliśmy gdzieś?
Ale ich się nie dało pewnie otworzyć.
No, możliwe, że przeszliśmy z tego pokoju. A te dolne się da? Nie da się chyba te dolne.
Nie, tego dolnego się nie... Ty, jak światło w tej grze dziwnie działa.
No to chodźcie, chodźcie dalej. Ja się boję tego. Ej, chyba się wracamy dosłownie na start.
A ja...
Tak mi się przynajmniej wydaje. Ej, co to jest?
O!
Idziemy.
Też
<laughs> Ej, szczerze się zesrałem trochę.
O.
A, stukło się.
O, książeczka.
O, Rick. O, książka. No i widzicie, znalazłem.
O, jest!
A small village.
In a small village lived two orphan sisters. Nie, nie skipuj, nie skipuj. Two sisters lives in poverty and constantly Czemu one się sterowały?
Nie skipuj, nie skipuj. Hej.
One day Mio, the younger, arrived home very filled with joy. Rin, the older one, became skeptical about her. She questioned Mio, but never told why Mio was so joyful. As the days by, Rin became final that Mio.
I to Shirin! Uuu.
A.
Dobra, skipnijcie to już.
Czy ona je tyłem głowy?
Tak.
Jej morda wyrosła. A, jednak są, jest tylko.
Co?
Czekaj, czekajcie.
Patrzcie, jakie fajne statuetki.
Jakie rac?
To są braty Filipa, patrzcie. Tuptusie.
<laughs> To jest fabryka tuptusiów. Czy on wygląda jak Kim Jong-un, chłopie.
The rats... Ej, czekaj, bo tu może być jakiś przekaz. The rats are poisoned by the well. For her to consume, you must ring a bell. Widzisz, to jest jakiś przekaz.
A nie, czekaj.
Musimy ringować bell.
Bell był wcześniej, mocno wcześniej.
Przekaz. No właśnie wydaje mi się, że to ma być, to ma jakiś przekaz.
Czekajcie, ale czekajcie. Rooms with Cinema.
Ej!
Co to jest Cinemawa?
Co to jest cinema? To też wiesz?
O, serce mi bije.
Co jest?
Co za dźwięk?
Coś tu było.
Kucajcie, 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 kucajcie.
Ja słyszałem jakiś dźwięk, jakby coś przelatywało.
Kucaj.
Kucaj, Rafał!
Kucaj!
Czemu? Ała!
Kucaj!
O tak, a czemu?
No bo to cię może słyszeć.
Nie, nie wychodźcie. Nie wychodźcie! Nie!
Nie, nie, nie otwieraj, nie otwieraj.
Nie otwieraj tego!
Nie, nie słyszę nic, chyba poszło. Mam wrażenie, że poszło.
Też takie wrażenie. Znaczy, rooms były w Shimena, a co jest to Shimena?
Rafał geju!
Zamykajcie drzwi!
Rafał geju, zamykaj.
Coś mnie zje.
Ja słyszę kroki dosłownie.
Uuu, dobra.
Wydaje mi się, że to jest to, co się zrespiło i musimy po prostu przed tym uciekać.
To czekajcie, cicho, cicho chwilę. Podgłoszę sobie Robloxa na maksa.
No.
Nie, nie słyszę kroków. Nie, nie słyszę nic. Bez jak to otworzymy, to zacznie być bicie serca. Nawalać.
No. Otwieraj to.
O, nie. Nie.
No.
Nie, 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 nie wtedy, tylko jak będzie bicie serca i przestanie bić, bo on pewnie krąży ten potwór.
No myślę, że wydaje, że naokoło będzie. Będzie biło serce, przestanie, odczekamy chwilę i idziemy.
Jak ona...
Tak, ja blisko, żeby mi biło, żeby zobaczyć, czy mi bije.
No i biegniemy.
Tak, też tak myślę, też tak myślę.
Nie jesteśmy mogli.
Jak ona czekuje ten pokój, to raczej umrzemy.
Nie.
To ślepy zaułek. Ja tak stałem i nie umarłem wtedy.
A czyli musimy w drugą stronę.
Ja właśnie tak stałem z taką półką, którą...
Wiem, ona do ciebie przyszła i cię nie zabiła, a potem przyszła do ciebie i mnie zabiła.
Ona jest ślepa. W sensie ja się sam zabiłem.
O, jest blisko. U nas jest, u nas jest. Dobra, idziemy.
No.
O, widzę was.
O, siema.
Spójrz się w tył, tost.
Jak ty tam się dostałeś?
Cześć.
A. Gdzie jesteście?
No tu, w tym pokoju.
A.
Rafał, tu!
A to do tego pokoju nie wchodzi.
Nie! Nie!
No. Kurde, o kurde, sorry.
<laughs> Ty
Nie!
Sorry.
geju!
Nie, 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 nie,
A ja myślałem, że ty będziesz w tym pokoju, jak zamknę drzwi.
nie! Nie, no! Ona mi ścianę zabiła!
Nie wiem, ile razy umrzemy w tej grze.
Czemu ty mi drzwi zamknąłeś, ty śmierdzielu?
No to przypadkiem ja myślałem, że ty w środku będziesz, jak zamknę.